But no ticket, no now.
W poprzednim odcinku wyruszyliśmy w podróż z Kigali, stolicy Rwandy, i dotarliśmy nad jedno z wielkich afrykańskich jezior, by dotknąć innej Afryki.
Po pięciu godzinach dojechaliśmy. Nie było tak szybko. Miało być zaledwie trzy i pół godziny, a było aż pięć. Natomiast nie było jakoś strasznie źle. Nikt też się tutaj nie spina na to, że autobus przyjeżdża nie o czasie, więc również i my wcale się tym nie spinaliśmy. Po drodze mieliśmy kilka przystanków. Jak tylko wysiedliśmy, jak tylko wysiedliśmy z autobusu, to obskoczyli nas taksówkarze motocyklowi, tacy jak są również w Kigali. Byliśmy ciekawi, ile będą chcieli za podwiezienie nas. Mamy około dwudziestu minut marszu i okazało się, że chcieli dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy to jest bardzo, bardzo dużo, dlatego że za podobny dystans powinno się zapłacić mniej więcej około tysiąca na mototaksi, więc ja nie mam problemu z tym, żeby coś tam przepłacić. To nie jest w końcu duża suma, no ale aż tyle to jest trochę przesada. Tak więc zdecydowaliśmy, że rozprostujemy nogi po tych pięciu godzinach, rozejrzymy się tutaj po okolicy i przespacerujemy się do naszego noclegu. Jezioro, wzgórza i na jednym ze wzgórz kościół. Rwanda jest krajem chrześcijańskim i jest tutaj bardzo, bardzo dużo kościołów. Powiem Wam, że ludzie, którzy nas mijają, bardzo mocno się nam przyglądają. To chyba nie jest codzienny obrazek, żeby zobaczyć tutaj białego, który jeszcze w dodatku idzie sobie gdzieś poboczem, ale zobaczcie, nie żałuję. Zobaczcie, jak jest tu pięknie. Zatrzymałam się tutaj na chwilkę i przypomniałam sobie, że Rwanda jest nazywana Szwajcarią Afryki. Najwyższy szczyt ma aż cztery i pół tysiąca metrów. I kiedy się patrzy tutaj na te krajobrazy, no to powiem Wam, że faktycznie coś w tym może być. Jesteśmy prawie na równiku, a cienie mamy bardzo długie, to znaczy, że już dzień chyli się ku zachodowi. Ale dzięki temu jest takie piękne właśnie światło. Idąc tutaj nie mogłam sobie odpuścić, przechodząc właśnie obok tego kościoła, żeby zboczyć troszkę z drogi i zerknąć, jak to tutaj wygląda. Z jednej strony tutaj między drzewami jest jezioro, które Wam pokazywałam. Tutaj ten kościół, który widzieliście przed chwilą właśnie na górce. A tutaj druga część jeziora. Fajnie jest się wdrapać na górkę, bo z górki widać dużo, dużo więcej. I powiem Wam, że to, co widzę, naprawdę bardzo mnie zaskoczyło. Odwrócę teraz kamerę i pokażę Wam. Gwarantuję, że Wy również się tego nie spodziewacie. Przypomnę, że jesteśmy w Afryce.
Podróżując po Rwandzie, bardzo częstym obrazem jest widok kościołów. Ruandyjczycy są bardzo religijni. W tej chwili dziewięćdziesiąt procent mieszkańców Rwandy jest wyznania chrześcijańskiego, tylko trzy procent decyduje się, że nie przynależy do żadnej religii. Tutaj, kiedy przybyli misjonarze, to można powiedzieć, że mieli sprawę troszeczkę ułatwioną, dlatego że poprzednia religia, która była wyznawana na tych terenach, była również religią monoteistyczną. I zawsze mieszkańcy tutaj tych terenów byli bardzo, bardzo mocno religijni. Niestety również i ten kościół, jak niemalże wszystkie kościoły w Rwandzie, był świadkiem strasznych rzeczy. Ale do tego wrócę w innym filmie. Zazwyczaj w Afryce widzi się ludzi idących poboczem, czasem drogą, czasem takim trawiastym poboczem. Natomiast tutaj poboczem w większości chodzić nie trzeba. Bo zobaczcie, jak równe w ogóle są tutaj chodniki. Hello. O edukacji nikt w ankiecie nie wspomniał, natomiast jest to o tyle ciekawe, że chciałabym powiedzieć, jak powiedzieć Wam, jak ta edukacja w Rwandzie wygląda. Szczególnie, że przechodzę właśnie obok szkoły. Odwrócę Wam kamerę i pokażę na chwileczkę, jak to wygląda. Dzieciaki szkolne mają tutaj mundurki. Te mundurki są bardzo schludne, chłopcy mają długie spodnie i krótkie bądź długie koszule. Natomiast dziewczyny mają spódnicę za kolano. Po tych mundurkach można rozróżnić, do jakiej szkoły kto chodzi. dziewięćdziesiąt dziewięć procent dzieci w Rwandzie chodzi do szkoły, tak więc ten współczynnik jest bardzo wysoki. Jest dwanaście lat bezpłatnej, e, edukacji, z czego dziewięć lat edukacji obowiązkowej. sześć lat podstawówki, która jest bezpłatna i obowiązkowa, a później trzy lata to jest szkoła średnia pierwszego stopnia, również bezpłatna i obowiązkowa i później, jeżeli ktoś ma takie życzenie, może kontynuować w szkole średniej drugiego stopnia, również bezpłatnie, ale to już jest nieobowiązkowe. I tam idą zazwyczaj ludzie, którzy chcą później iść na studia. Y, Tutaj w Rwandzie również jest szkolnictwo wyższe, jest kilka koledży, jest uniwersytet. Wskaźnik analfabetyzmu jest wciąż duży, dlatego że wynosi około dwadzieścia dwa procent. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że są to w większości starsi ludzie, dlatego że dziewięćdziesiąt dziewięć procent
Hello. My name is Fabrice. I am a boat captain. Mm-hmm. I want to offer you a boat service. Certainly, it's a good price. We can we can visit Napoleon Monkey Island.
Jesteśmy bardzo często zaczepiani przez ludzi, którzy oferują prywatne wycieczki łodzią po jeziorze. Dlatego, że jesteśmy przy jednym z wielkich afrykańskich jezior. To jest jedno z głównych źródeł utrzymania tutaj ludzi. Ktokolwiek ma łódkę, to prowadzi właśnie wycieczkę. Tak więc kolejny raz zatrzymał nas tutaj chłopak, który nam oferował wycieczkę po jeziorze. Podejrzewam, że nie pierwszy i nie ostatni raz.
Dzikie zwierzęta to jest coś, co kojarzy się z Afryką niemal każdemu. Również ja, kiedy przyjeżdżałam tutaj pierwszy raz, to myślałam, że dzikie zwierzęta można spotkać na każdym kroku, ale okazuje się, że w dzisiejszych czasach dzikie zwierzęta żyją przede wszystkim w parkach narodowych i są bardzo dobrze chronione.
Ciekawostka. Zaledwie trzy procent mieszkańców Afryki widziało lwa, podczas gdy króla zwierząt widziało sześćdziesiąt pięć procent Europejczyków.
Kilka razy byłam w Afryce, ale raz tylko udało mi się zobaczyć zwierzęta poza parkiem. Było to w Tanzanii podczas wielkiej migracji, kiedy przemieszczały się z jednego parku do drugiego. Raz też, kiedy byłam w Zimbabwe, widziałam pole, które było zniszczone przez słonie. A tak poza tym, no spodziewać się można było, że można by było, że tutaj żyrafa zagląda do okna, jak się jedzie samochodem. No ale tak nie jest. Pytałam lokalnych mieszkańców, jak często widują dzikie zwierzęta tutaj w Rwandzie. I wiecie, co mi powiedzieli? Że jedyne dzikie zwierzę, które widzieli, to jest wąż i to jest wielki pająk. A tak poza tym żadnej zebry, żadnej żyrafy, ale nie do końca mówili prawdę, bo można tutaj zobaczyć duże nietoperze. Jeżeli mi się to uda, to pokażę Wam, jak one wyglądają, a jeżeli nie, to zobaczycie za chwileczkę tutaj zdjęcie. Tak więc jeśli widzicie teraz zdjęcie nietoperza, to znaczy, że moja misja ich odnalezienia się nie powiodła. Mam jednak nadzieję, że uda mi się je zobaczyć na żywo i Wam je pokazać. Na potwierdzenie moich słów, zobaczcie, spaceruję sobie tutaj teraz taką szutrową drogą w lesie. Gdyby były tu dzikie zwierzęta, to z pewnością nie mogłabym tego zrobić. Jedyne, co mnie tutaj zaskakuje, to te piękne widoki po prawej stronie. Zobaczcie zresztą sami. Gdybyście zobaczyli taki widok, to czy pomyślelibyście, że jest to Afryka Centralna? Pokazywałam Wam to jezioro z autobusu. Teraz postanowiłam się przejść jego brzegiem, żeby pokazać Wam, jak jest wielkie i jak jest piękne. Ale żeby Wam pokazać, jak jest wielkie, to jeszcze chwilkę zobaczcie, rzućcie okiem na mapę. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Ja jestem tutaj, gdzie jest ta niebieska kuleczka. To, co widzicie przede mną, to jest zaledwie to, a zobaczcie jeszcze, jak wielkie jest to jezioro.
Zobaczcie, jaki olbrzym. Jezioro Kiwu jest największym jeziorem Rwandy i jednym z siedmiu wielkich jezior afrykańskich. Wyobraźcie sobie, że dwadzieścia pięć procent całej słodkiej wody niezamrożonej, która występuje na Ziemi, znajduje się w tych siedmiu jeziorach afrykańskich, które są zlokalizowane w centralnej Afryce.
Było jezioro z autobusu, było również z brzegu. Czas popłynąć nieco na szerokie wody i obejrzeć je z kolejnej perspektywy. Kiwu to jedno z najbardziej niezwykłych jezior na świecie, z powodu ogromnych złóż metanu, jakie znajdują się w wodzie.
O tej porze dnia tafla jeziora zlewa się z niebem. To wygląda jak, jak jedna płaszczyzna.
Łódź sunie tak gładko, że mam wrażenie, że unosimy się w powietrzu. Rybacy czyszczą sieci po nocnym połowie.
Some of methane they transform into electricity, and others they put in the container and they bring to America. Because this company is belong to America.
Okay.
Rwanda has only fifteen percent.
Powoli horyzont odcina się coraz bardziej od nieba, a to dlatego, że słońce zaczyna inaczej padać i w końcu widać, gdzie kończy się jezioro, a zaczyna niebo. Tam gdzieś za horyzontem znajduje się Demokratyczna Republika Konga, a my jesteśmy na części ruandyjskiej jeziora. Dla mnie to jest niewiarygodne, że jest takie miejsce na ziemi i że tak mało ludzi o nim wie. Liście tego drzewa mają zapach cytrynowy i stosuje się je do odstraszania komarów. Spójrzcie, trzyma się to w taki sposób z kijkiem, którego używa się podczas trekkingu. To wydziela zapach i odstrasza komary. Fenomenalne. Spójrzcie, jaka straszna tu jest pajęczyna. Nie chciałabym zobaczyć właściciela. A drzewo, jest to drzewo gujawy. Niestety akurat nie jest to okres kwitnięcia, nie jest to okres owocowania tego drzewa, więc szkoda, bo nie możemy sobie skosztować owoców. Las, którym idziemy, jest bardzo niziutki, więc nawet ja przy moim wzroście muszę się schylać. Przechodząc przez las, trzeba kijka naszego trekkingowego opuścić, bo tutaj w koronach drzew czają się nietoperze i są ich tysiące. Teraz jest jeszcze bardziej <laughs> hardkorowo, bo musimy iść prawie na czworakach. Tak duże pnącza rosną tutaj.
So now we are passing the forest.
O, widzę już pierwsze nietoperze.
Słyszycie dźwięk, który wydają? Nad głowami mamy ich setki.
Te nietoperze to rudawki nilowe. Rozpiętość ich skrzydeł sięga nawet jednego metra.
Jest jeden minusik, one strasznie, strasznie srają. <laughs> I wiecie, przez to, że jest ich tak dużo, to to po prostu leci na prawo i lewo. Słyszycie, jak jest głośno? Ciężko mi je przekrzyczeć nawet.
Zostawiamy nietoperze i postanawiamy wspiąć się jeszcze na szczyt wyspy, by zobaczyć panoramę, jaka się stąd roztacza.
Stąd widać jeszcze bardziej, jak to jezioro jest wielkie. Jestem na jednej z wielu wysp na jeziorze, a zobaczcie, że jeszcze patrząc w niektóre miejsca, w ogóle nie widać jego końca. Tam na horyzoncie jest Demokratyczna Republika Konga, ale patrząc na mapę, to tak naprawdę jest wyspa należąca do Demokratycznej Republiki Konga. A za tą wyspą dalej ciągnie się jeszcze to jezioro. Jest niesamowicie rozległe. Opływamy właśnie wyspę, jedną z bezludnych wysp, które, których jest tutaj bardzo dużo. Ta jest całkowicie porośnięta bujną roślinnością i prócz tego, że są tutaj przeróżne gatunki ptaków, to można też zobaczyć tutaj małpy. Zobaczcie, jedna właśnie przyszła nam na powitanie. To są velvet monkeys. Wydaje się towarzyska, chyba czeka, aż dostanie od nas coś do jedzenia. O, wow! Widzieliście to? Weszła nam na łódkę. Udaje, że jej tu nie ma, obróciła się do mnie plecami. Jak się zorientuje, że nie mam dla niej nic do jedzenia, to pewnie za chwileczkę sobie pójdzie. Ale póki co jest zaciekawiona plecakiem, no i aparatem, bo za każdym razem jak wyciągam aparat, to myśli, że chyba coś tam dostanie. O, już zrozumiała, że niestety nie. Widzicie, jakie ma jajka niebieskie? Kapitan właśnie mi powiedział, że tutaj żyje cała rodzina tych małpek, ale one są znacznie bardziej nieśmiałe i nie podchodzą do ludzi, nie przychodzą do łodzi, obserwują jedynie gdzieś tam z korony drzew z daleka, a ta jedna jest wyjątkowa. Bardzo lubi ludzkie towarzystwo i za każdym razem jak podpływają łodzie, to przychodzi się przywitać po prostu.
W Rwandzie jest dużo ograniczeń, jeżeli chodzi o plastik, ale przez to, że jezioro jest dzielone z Kongiem, gdzie ekologia jest jeszcze w powijakach, to śmieci z Konga przypływają tutaj na wyspy ruandyjskie. Na szczęście raz w miesiącu, każdego miesiąca są prace społeczne, które polegają na tym, że ludzie zbierają się i sprzątają. Dzięki temu nie jest tutaj wszystko zaśmie- zaśmiecone tak, jak mogłoby być. Są tutaj wyspy, na których całkowicie nie ma ziemi, a mimo wszystko zaadoptowały się drzewa. Te drzewa, nasiona tych drzew zostały przyniesione przez wiatr. No, wygląda to dosyć ciekawie. Korzenie, całe korzenie są na zewnątrz. Pokażę Wam jeszcze taką tradycyjną farmę, jak ludzie po dzień dzisiejszy uprawiają ziemię. I zobaczcie, jak na takim małym obszarze jest ta roślinność bardzo zróżnicowana. Troszeczkę botaniki. To jest kasawa, czyli tutejszy słodki rodzaj ziemniaka. Rośnie w bulwach pod ziemią. Natomiast te wielkie liście to jest jam. I to jest również taki skrobiowy korzeń, który smakuje podobnie do ziemniaka, taki lekko różowy. A liście te są tak ogromne, zobaczcie, pokażę Wam, to jest moja ręka, że mogłyby być spokojnie wykorzystywane jako parasol. Wydaje mi się, że jak pada tutaj deszcz, to pewnie fajnie skrapla się ta woda. No jest niesamowity. W Polsce znamy zazwyczaj tylko jeden rodzaj banana. Tylko jeden rodzaj banana jest u nas powszechnie sprzedawany w sklepach. Tutaj tych bananów jest mnóstwo. A ten konkretnie, który rośnie tutaj, jest wykorzystywany tylko i wyłącznie do robienia lokalnego bananowego piwa. Wszystko jest tutaj tak wielkie, że czuję się jak w jakimś parku jurajskim. Być może niektórzy z Was wiedzą, ale dla tych, którzy nie, to to jest awokado. Zobaczcie, jak olbrzymie jest to drzewo. Ogromne. O, a tutaj nawet jest, zobaczcie, awokado. Powiem Wam, że wygląda to jak raj. I nie mogę w to uwierzyć, że jest tu tak pięknie, a jest tu wciąż tak niewiele ludzi. Jest naprawdę fenomenalne miejsce, piękne, zielone, z bujną roślinnością. Naprawdę rajskie.
And the macadamia has two skin. The first skin, it's green skin, this one. Second skin, it's this one, chocolate skin. So the nut is inside.
Okay.
We are going to open the, to see the nuts from the rock.
Mm-hmm. Ah, it's broken, but, but this is the nut. This one. People eat them.
Tasty?
Yeah.
May I try?
It's like a peanut. But let me open another one. You can test this one.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
This nut.
What?
Uh, coffee starting green like this, and after, when it's time to have it, it's become red, more, more, more red.
Mm-hmm.
When it's red, the farmers, they come here and collecting, and they bring to the coffee washing station. So the coffee washing station, they washing, they wash this slippery of the coffee. You see, it's slippery.
Mm-hmm.
They wash it until when it's not slippery, and after they put on a dryer table.
Mm-hmm.
So after three weeks, when it's dry enough, they collecting in very clean things, and they collecting and they bring to Kigali, where they starting roasting. When they roasting, they change color, even smell.
Mm-hmm.
They roasting into coffee beans and into coffee powder.
And where is this white? Oh, it looks like coffee bean. Yeah.
This is the coffee bean.
It, yeah, it looks like coffee bean, but white, a bit, a bit uh, green, greenish.
Yeah.
And does it smell at all like coffee?
Yeah, because it's not roasted.
Mm.
It smell when after roasting.
Mm-hmm. So it's not safe to eat it.
No, no, no. Maybe you can keep this for macadamia.
Nice. Thank you.
For souvenir.
Thank you very much.
Niezwykłe to miejsce, w którym życie zdaje się płynąć w zgodzie z naturą, a nam pozostaje płynąć do naszego brzegu.
Pokażę Wam, jak mieszkaliśmy nad jeziorem Kiwu. Pokoje znajdują się w takim ciągu, a to jest nasz. Bardzo, bardzo duży, ale bardzo podstawowy. Kraty w oknach, moskitiera na wyposażeniu każdego pokoju i ciekawie również wygląda wejście do łazienki i do kibelka, bo jest po takich właśnie schodach. Jeszcze pokażę Wam łazienkę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I my już mówimy naszemu pokojowi do widzenia i wracamy do Kigali. Wczoraj wieczorem padało, więc dzisiaj powietrze jest niezwykle świeże i przez to też, że jest wczesna godzina jeszcze, to temperatura jest bardzo przyjemna. Tak więc maszerujemy na dworzec autobusowy, co powinno nam zająć około trzydziestu minut.
Na parking ya stade
Autobus łapiemy w okamgnieniu. Tym razem jest to mały bus wypchany po brzegi. Jadą z nami Masajowie. Minusem jest to, że zatrzymujemy się niemal co chwilę, więc jeśli podróż w tamtą stronę trwała pięć godzin, w tą będziemy jechać chyba dziesięć.
Kupiliśmy sobie kukurydzę, ona jest tak udziabana i ona jest pieczona na grillu. Jest <laughs> bardzo twarda.
Ale czy mając takie widoki za oknem można narzekać? Chyba tylko na to, że podróż kiedyś się skończy. Przedmieścia Kigali witają nas znajomym zgiełkiem, ale nie zatrzymujemy się tu na długo, bo czeka już na nas Burundi.